Cześć moi drodzy, witam serdecznie na kanale Skrzydła Mazowsza. Dzisiaj otrzymałem właśnie nową manetkę od Janusza Mazura. Manetka będzie do napędu, oczywiście tego mojego Monstera, ale zmieniam na lewą rękę ze względu na to, że prawa ręka czasami się przydaje do fotografowania takim większym aparatem, bardziej profesjonalnym. I no wiadomo, jestem praworęczny, no i większość operacji wykonuję prawą ręką. Dlatego postanowiłem zmienić manetkę na lewą rękę i w dniu dzisiejszym będę ją montował. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Tak wygląda nowa manetka. Manetka oczywiście z tempomatem, z wyłącznikiem od góry, ze starterem na dole. Ja nie mam startera, tylko rozrusznik ręczny, dlatego oba przyciski będą podłączone do jednego przewodu, a ten przycisk może niektórych zainteresuje. Jest to przycisk P T T. Trzymając manetkę w ręku, pod kciukiem bezpośrednio mamy P T T, co umożliwia nam trzymanie manetki i sterówki cały czas bez odrywania. Dodatkowo Janusz tutaj dołączył taką taśmę na rzep przy manetce. Bardzo przydatna rzecz, kiedy trzymamy rękę na manetce, ta taśma, już Wam pokazuję, ta taśma jest zaczepiona na ręku. Nawet gdybyśmy puścili manetkę, tak jak w tym przypadku, ona sobie nigdzie tam nie odleci, a spokojnie możemy sobie operować przy odpuszczaniu trymerów. Dlatego szacun dla Janusza, świetna manetka, centymetr krótsza od poprzedniej, świetnie trzyma się w dłoni. Pozostaje tylko zarobić przewody nowymi, o, nowymi wsuwkami. No i biorę się do roboty. Masę mamy zalutowaną, teraz trzeba tylko termokurcza skurczyć i będziemy mieli jeden przewód gotowy. Dobra, masa zarobiona, obkurczona. Biorę się za przewód od wyłącznika. Do przewodu, do manetki idą dwa przewody, start i stop. Oczywiście te dwa przewody łączę ze sobą. Niestety nie mam dziesięciu rąk, dlatego jedną ręką trzymam lutownicę, a drugą telefon. Tak więc te przewody lutujemy. Tak więc przewody od wyłącznika idące do cewki zarobione, zalutowane. Teraz tylko termokurcz i wszystko będzie gotowe. Przewód nasuwamy.
I oczywiście obkurczamy. Ok, wsówkę mamy zabezpieczoną, dałem, dałem podwójny termokurcz, także wszystko jest cacylala. Pozostało nam co? Zamontować jeszcze wtyczkę, gniazdo, do którego podłączymy kask i przełącznik P T T. No i miałem się wziąć, moi drodzy, za przewód od P T T, no ale zalutowałem go tylko, zabezpieczyłem taśmą, no i później go zabezpieczę przy napędzie, tak żeby nie odpadł, żeby się nigdzie tam nie wplątał. No a niestety okazało się, że nie mam gniazda, będę musiał zakupić na jakimś portalu. No i wtedy jak już będzie gniazdo, to i wtyk również od słuchawek wejdzie. Ok, moi drodzy, jesteśmy w garażu. No, manetkę przyczepiam z lewej strony, no, tak żeby było wygodnie. Prowadzę ją tutaj przy koszu, przy ramie. No i już yy, przy siedzisku, już w uprzęży siedziałem, także wszystko jest tak, jak powinno być. No, zakładam linkę, przykręcam ją z tej strony. No, tutaj dałem, nie wiem, czy widać, widać, sprężynę, żeby lepiej to wszystko działało. No i powoli skręcam. Przewód już przy koszu zabezpieczony dystansem, trytytką. Idzie z tej strony. Tutaj jeszcze będzie jeden dystans w tym miejscu za, za ramą. No i teraz przewody, który jeden z nich idzie tutaj do masy. No i przykręcamy. Dobra, przewód zabezpieczony. Dobrze jest również założyć dodatkowy przewód na przewód paliwowy, który idzie tutaj blisko gaźnika, żeby on się tutaj w tym miejscu nie obcierał. Także dodatkowe zabezpieczenie przed przetarciem. No i lecimy dalej. No i dobra, przewód w cewce, czyli start, stop, przewody zabezpieczone, wszystko jest tak, jak powinno być. No i zakładam filtr. No i gitara. Wszystko gra i buczy. Przewody na swoim miejscu. Wszystko pozabezpieczane. Tutaj również. Tutaj dałem dystans. Tutaj przy koszu również. Także przewód będzie szedł z tej strony przy koszu. Wszystko tak jest, jak powinno być. No i zobaczymy zaraz, jak sprawuje się manetka przy odpalonym napędzie. No i elegancko, napęd działa. Zobaczmy, czy manetka również. Gasimy. Idealnie. Super.
Manetka zamontowana w poniedziałek jedenastego listopada. Będziemy testować, będziemy latać z flagą. Także serdeczne podziękowania dla Janusza Mazura za szybką reakcję. Ogarnął manetkę moment. Także wielkie dzięki, Janusz. Naprawdę wykonanie prima sort. Super. Dla tych, no, którzy będą się zastanawiać, czy kupić, czy też nie. Każdy podchodzi do tego indywidualnie. No ale ma przycisk P T T z boku pod palcem. Naprawdę baja. Polecam. Wszystkiego dobrego. Zapraszam do oglądania Skrzydeł Mazowsza. No i do, do kolejnych spotkań. Cześć!